Znów jestem zdrajcą, panowie.
Dlaczego ty zawsze jesteś z tego?
Ja celuję w Mandzia.
Nie wiem, mam trochę szczęścia.
Czułek, ostatnio ty byłeś zdrajcą i co? Ała, kto we mnie strzela? What?
To, to ty we mnie uderzyłeś, czy nie?
What? Nie, nie uderzyłem w ciebie. To ktoś z wieży tamtej. Alien chyba tam jest jako
Dobra,
To...
snajper.
chyba wszystko mi się...
Alien jest zdrajcą?
Słucham? No, ja
Ale, ale nie, Alien!
Alien?
jestem na dole, halo.
Alien, ja nie...
Alien jest zdrajcą?
Przepraszam, mi się wydawało, że ty jesteś tam. Jeżeli to nie ty, to spoko, ponieważ ktoś tam strzelił.
I tam, oczywiście, że to nie ja.
Ja bym profilaktycznie go zabił.
Ja jestem detektywem, no to będę teraz badać.
Dlaczego tu Mandziu pływasz w powietrzu? Co to się dzieje?
Nie, nie pływam w powietrzu, ja normalnie chodzę.
Że Mandzio jest zdrajcą.
Dlaczego mam...
Mandziu zdrajca, pływa w powietrzu.
Dlaczego ty każdego osądzasz, Ignacy? Co z tobą jest nie tak dzisiaj?
Akurat...
Bo tylko Bóg mnie może osądzać.
Akurat Mandzio przeważnie rzadko zdarza mu się, żeby był zdrajcą.
Tak, bardzo dobrze powiedział.
I
Rachunek prawdopodobieństwa na
Patrz, kryje go,
know, ale...
pewno nie, nie działa na jego korzyść.
kryje go! On go kryje.
Blady jest detektywem, zatem...
Bloody...
<laughs> Mam pytanie, dlaczego Czułek jest już lekko ranny tak szybko?
No bo
No przecież przed chwilą ty mnie
Pytanie...
mu ktoś ponoć w niego strzelał, tak?
strzeliłeś sam.
Chyba ty w niego strzelałeś, jak z nim byłeś.
Pytanie, dlaczego on jest mocno pijany, a jeszcze nie zaczęliśmy.
Hmm.
Czułek, ile piłeś?
To jest pytanie.
Ja?
Ile piłeś? Przyznawaj się.
Nie powiem wam.
Przyznawaj się, ile piłeś.
Nie, ja nie piję od...
Przyznaj się. Nie, dobra. O, ja, ja z nim nie chcę mieć nic wspólnego.
Czekajcie, jesteśmy tu wszyscy, to ja bym zrobił test
Tak?
Mnie, mnie nie ma.
Boży.
Nie, ja sobie idę.
Dobra.
Chodź tutaj do nas, chodź tu do nas.
Bo ja nie chcę, nie chcę być obok czułka. Mogę być tutaj?
Chodź tu do nas.
Mogę być tutaj?
Chrzciny?
Chodź tu do nas.
Ech.
O,
Zrobimy test Boży,
O,
Mandzio coś tu je.
panowie.
o, o, o,
Czemu tak ucieka?
Będzie
Mandzio strzela.
Co?
chrzest ognia, chrzest ognia.
To nie ja strzeliłem nawet! Ja, to nie moja broń była w
Mandzio
Kto przeżyje, ten,
ogóle.
strzela.
ten, ten, ten jest niewinny.
Oj!
Dajcie, kogo tu nie ma?
O,
Wow!
Ej!
ktoś rzucił granat.
Ziemnie tak!
To nie ja,
Nieładnie.
Ignacy.
Kto przeżył, panowie?
gdybym to był ja, to bym powiedział, to bym powiedział, że...
Wszyscy przeżyli.
Kto przeżył? No to wszyscy są niewinni w takim razie.
Oczywiście, że wszyscy. Tak jest, bardzo dobrze powiedziane.
To nie miało za dużo sensu, szczerze mówiąc.
Gdzieś tutaj ukrywa się morderca, zdrajca.
Alien!
A nie.
Czekaj, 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 Alien.
<laughs> Słucham.
A, dlaczego mnie to nie dziwi?
Alien!
<laughs> Ale nie rozumiem, słucham.
Dlaczego mnie to nie dziwi? Dlaczego mnie to nie dziwi?
Ej, chodźcie go zabijemy pro- profilaktycznie.
Alien, co ty tu
Ej, chłopak, ej,
No, ale no to można w
robisz?
ej, ej, chłopak, ja proszę bardzo, ja tutaj jestem niewinny, proszę.
zasadzie. O, bo bombę podłożył gdzieś pewnie. Ja już znam aliena. <laughs> O, o, okej.
Ktoś granatę.
Chłopaki, słabo trochę.
Chodź.
Dlaczego ty każdego tak tutaj chcesz jakoś ubić, czy coś? O co chodzi?
Bo jestem zdrajcą, powiedziałem to od samego początku.
Właśnie. Wiecie co? Nie.
A co jeżeli on naprawdę jest zdrajcą?
Okej. Ja muszę sprawdzić coś na Ignacym. Ja muszę coś, ja idę, idę, idę po ciebie.
Sprawdź mnie.
Ja spię.
Daj do Bladiego podejść. Bladi, sprawdź. Możesz sprawdzić, proszę bardzo.
Bladi nic nie sprawdzi, to trzeba.
O!
Wow! Mandzio!
A chciałem sprawdzić.
No nie, no jakim cudem ty przeżyłeś, Ignacy? Dostałeś dwie kulki!
Ja ilu.
Boże, to było, to było żałosne.
cztery H P. <laughs> Oszuście. Oszust.
To się magnetolaskę.
Uwaga, granat zapalający leci.
Hopsa.
Uwaga!
I zapraszam za mną.
Dobra, granat poleciał, okej.
E, dzięki, dzięki, dzięki,
Kontrolny.
Tak, kontrolny granat, wiadomo, od zdrajcy.
czułek, dzięki, czułek, czterdzieści pięć H P straciłem. Dzięki wielkie. Czułek, czy ty jesteś detektywem, czy nie jesteś
Dobra, i tu. Oj,
Tak?
detektywem? Czemu detektyw mi zadał H P bez
to chyba... Chyba nie.
Proszę
Bo to był, to
powodu czterdzieści pięć?
pana, mam dla ciebie mikrofalówkę, chodź, dam ci mikrofalówkę.
był, to był Boży ogień, który wypala i sprawdza, czy jesteś niewinny.
O, zapraszam, zapraszam tutaj, jak tu się zbierzemy wszyscy, to nic się nie stanie. Alien!
Potrzebujemy co?
Kto otworzył te drzwi?
Kto zmienia, kto tu zbiera diamenty w Minecraft?
Ja, ale potrzebujemy golden block. Ja idę go znaleźć.
Ale...
Nie, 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 zostajesz tutaj, kolego.
Ej, Mandzio mnie blokował!
What?
Ma Mandzio mnie blokował! On nie
Kto
Ała,
chciał, żebym tam
ucieka?
za co?
wyszedł. Nie chciał, żebym wyszedł.
Wszyscy zostajemy.
To był tylko strzał ostrzegawczy.
Kto, kto stąd wyjdzie? Proszę państwa, reszta ma prawo go zabić. Tutaj dzisiaj będziemy operować.
Proszę bardzo, jestem zdrajcą, mogę wychodzić i wchodzić kiedy chcę.
<laughs>
Kolego! Kolego!
To znaczy, ja, pro ja proponuję wreszcie go potraktować tak, jak on prosił od samego początku.
Nie respektuję, nie respektuję fałszywych autorytetów.
Zachowujesz się grubiańsko.
Nie respektuję fałszywych autorytetów.
Tak
Grubiańsko to jest
Uwaga.
jest.
akurat twoja renoma tutaj, czułek.
Proszę. <laughs>
Ło!
Oła!
O ku...
Zdrajcy zostali pokonani już, halo.
Wow, dobra robota, chłopaki, wygraliśmy.
Nie wierzę!
E, kto był zdrajcą?
Nie wierzę!
E, ja i zostałem, zostałem pięćdziesiąt pięć H P od czułka, później od ciebie miałem dziesięć procent H P i fajnie sobie pograłem.
To się nazywa dobry detektyw.
Dlaczego mnie zabiliście?
Ale kto cię zabił?
O, bo już zaczęła się gra, o proszę.
Ale kto kogo zabił i dlaczego?
No ciekawe.
Ja bo myślałem, że to jeszcze rozgrzewka jest.
No ktoś tutaj szalał.
Ej, chłopaki, nie bijcie się.
Przepraszam.
Dlaczego, dlaczego się bijecie? Kto tutaj w ogóle umarł? Takie pytanie.
Bo byłem zdrajcą, no Bożeż ty mój.
Jezu, dlaczego ty zawsze musisz zabijać ludzi?
Tutaj umarł.
Ignacy, czy ja mogę cię poprosić, żebyś zaczął panować nad sobą?
Bo dzięki temu rozgrywka jest przynajmniej ciekawa. Dzięki temu przynajmniej rozgrywka jest ciekawa.
Ale Ignacy, słuchaj, nie można tak robić. Nie można zabijać cały czas ludzi. Bloody, czy ty sobie wyobrażasz świat, w którym się zabija cały czas ludzi?
E,
Hmm, no właśnie,
E, w takim właśnie
No tak, mniej
trochę byłoby to
No ja
świecie
więcej to się dzieje na
ciężko.
żyjemy.
naszej planecie.
właśnie nie, właśnie nie za bardzo. Kubson, zgódź się, że nie wolno cały czas zabijać ludzi. Chodźcie, chłopaki, pójdźmy, nie wiem.
Ej, ale wiecie co? Alien był detektywem i został zabity. Czemu ktoś miałby zabić detektywa?
O, słuchajcie, chodźmy do Netheru. Chodźmy po prostu do Netheru.
Czemu ktoś miał... O!
<laughs> Dobra, dobra, ile się udało ogarnąć? What? Czemu ta bomba z takim opóźnieniem wybuchła?
No właśnie, ja sobie idę, tak słyszę pi, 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 pi. Mówię, o nie, to niebezpieczne.
Okej.
No bo miałem
O!
Naprawdę?
końcówkę i bo wcześniej...
Wreszcie się udało.
Rek!
Jako że ja jestem detektywem, ja się zgadzam, żeby wobec mnie
Niech on se tam detektyw.
zastrzelić Mandzia.
była tylko jedna osoba i tą osobą jest... E... Dlaczego mnie celujesz, kolego Ignacy? <laughs> Nie, nie zgadzam się na ciebie. Nie, ty proszę sobie idź. Ja chciałem tutaj Kubsona.
Popatrz.
Kubsonowi ufam.
A
Ale Kupson już
Tutaj.
niesłusznie,
umarł, bo się spalił
Kto ci, kto ci
niesłusznie.
w
dał autorytet, żeby nas osądzać? Powiedz mi.
Dobra.
E, moja odznaka. Moja oznaka dała autorytet. Ej, dlaczego? Słuchaj, poczekaj, Ignacy, bo ja nie wiem,
Przepraszam.
O!
dlaczego oni tam granat rzucają z tamtej wieży.
O!
Chodź ich zabijemy wszystkich.
Ktoś rzuca granaty.
Bardzo dobry pomysł. Słuchaj, ja tutaj mam taki skaner D N A, nie wiem, jak on za bardzo działa.
To, gdzie oni są? Chodź, strzelamy do nich.
Czy mógłbym go przetestować na tobie?
Bo możesz mnie zeskanować.
Tak, daj, czekaj, skanuję ciebie, twoją pupkę skanuję, ale troszeczkę ona nie działa.
Spróbuj.
Ona chyba tylko działa na martwych ludziach, wiesz?
Możliwe. O, znalazłem kogoś.
To, to wiesz co? To skoro działa ona tylko na martwych ludziach, słuchaj, Ignacy, ja tutaj potrzebuję twojej pomocy.
Ktoś do nas strzela.
Menda.
Alien, chyba nie polubili naszych przyjacielskich granatów.
Chyba nie.
Teraz.
Jeszcze jeden.
A, czyli Ignacy był niewinny, czas zgonu siedem sekund temu. Okej, i chodzi o to, że ja mogę pobrać próbkę D N A i później mogę porównać z waszą próbką D N A i dowiedzieć się, kto jest zabójcą.
Płoń.
Aha, dzięki Ignacy, twoja śmierć przysłużyła się temu.
Nienawidzę cię.
Dezy, dlaczego strzelałeś do mnie przed chwilą?
Słyszysz, słyszysz głos zza grobu.
Czemu kłamiesz?
Człowiek, co tam się dzieje? Czy chciałbyś...
Ej, Bloody.
No oni rzucają... Panie detektywie, oni stoją
Słucham.
Słyszałeś, prawda?
na górze i rzucają granatami tutaj.
Słucham?
Teraz powiedział, że w niego strzeliłem.
Czy to jest prawda, chłopacy?
Nie, nieprawda.
Oczywiście, że tak.
Pozwalam ci, czułku, wyjebać mu w ryj.
Ale ja mam shotguna, nie mam jak mu wyjebać w ryj.
To, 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 to
Ała!
O! Ej, Bloody, Bloody!
trochę mi ciebie szkoda w zasadzie.
O nie, Bloody zdrajca.
Ja
Ale czekaj.
Okej, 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 Bloody, ja myślałem, że jesteśmy kumplami.
zdrajcą?
O nie, stary.
No bo tak jest.
Panie detektywie, ostrożnie!
O nie, nie wiem, nie! A!
Zostajmy tutaj, czułko, okej?
Ale panie detektywie, oni są na wieży i strzelają.
Poczekaj, ja tutaj mam skaner D N A, już wszystko jest okej.
Alien, przestań w nich strzelać ciągle tymi granatami.
A,
Ale to nie jest okej, ludzie chcą nas zabić.
Proszę się uspokoić. Panie Czułku, proszę pójść za mną. Ja myślę, że pan może być podejrzanym zdrajcą, dlatego proszę, pójdziemy pana przebadać.
Oczywiście. Przed chwilą we mnie strzeli ze snajperki z wieży.
Chodź, idziemy. Chcesz, żebym cię zabił za to, że jesteś zdrajcą? Właśnie, właśnie nie. Zatem chodź, przebadamy cię, czy jesteś zdrajcą.
Panie detektywie, please.
Proszę pójść za mną i się ze mną nie kłócić. Kłócić się z detektywem? Ja tutaj wykwalifikowaną osobą jestem. Ja mam z jakiegoś powodu rangę detektywa, co nie?
Mandzio, Mandzio, taki pro, taki pro tip,
Proszę wejść do środka.
Dobrze.
potrzebujesz golden bloku.
Proszę mi otworzyć.
Wejdź do środka.
Jak?
Potrzebujesz golden bloczka.
Zamknij mordę za światów, alienie.
Słyszysz głos zza grobu.
Ale on żyje.
Uuu, golden block.
Dobrze, dobrze. Skoro to nie działa, to oznacza, że nie jesteś zdrajcą. E, słuchaj, czułku, potrzebujemy znaleźć całą resztę. Ja tutaj widzę, że są praktycznie...
Świetna dedukcja.
Wiesz co, śmia- śmiałbym twierdzić, że skoro my jesteśmy tu we dwóch i nikt się nie odzywa, być może jedna osoba żyje i jest zdrajcą. Może ta, która też we mnie...
Również mi się tak wydaje. Zwłaszcza, że są uruchomione wszystkie pułapki po kolei. Wydaje mi się, że to jest dobry znak, co nie?
Panie detektywie, pan to jednak ma oko.
<laughs> Z jakiegoś powodu mnie nazywają detektywem, czyż nie?
Okej, panie detektywie.
O! Pro, proszę, panie Czułku, proszę do mnie przyjść. Ja tutaj znalazłem coś bardzo, bardzo ciekawego w neterze.
O, to jest niezidentyfikowane ciało. O Jezus.
To jest moje ciało.
Dokładnie tak. Musi...
Martwe ciała nie gadają.
Muszę sprawdzić to ciało. To jest Kupson. Kupson był niewinnym terrorystą. Umarł cztery minuty temu i... Aha, spalił się.
Niewinnym terrorystą.
Dobrze, to skoro się spalił, to wieczne odpoczywanie.
Studio tam, gdzie był przedtem.
Racz mu dać nether. Niechaj będzie, or something. Dobra, słuchaj, myślę, że możemy powrócić na świat tutaj, e, który dobrze znamy.
Panie detektywie, nie sądzi pan, że powinniśmy znaleźć jednak zdrajcę, który jest tutaj?
Czy kwestionujesz? <laughs> Dlaczego zakwestionowałeś moje doświadczenie?
<laughs> Jezu, panie detektywie, please!
O! Recht.
Najgorszy detektyw.
Nie kwestionuję się mojego doświadczenia.
Jeszcze mnie zrzucił z klifu.
<laughs> Słuchajcie,
Chodź,
Dziękuję.
wraz, wraz z kolegą...
Mandzio, chodź, idziemy kogoś zabić.
Byłem czu czujny, byłem czujny.
Ju, już kiedyś uruchomiłem wszystkie pułapki, przecież nie zrobiłbym tego drugi raz.
Doceniam to.
Słuchajcie, wraz z kolegą zdrajcacy znaleźliśmy diament...
Zdradzacy.
Właśnie, dodat... dokładnie, znaleźliśmy diamentowy bloczek i chcieliśmy go przekazać muze- w muzeum. Gdzie jest muzeum, gdzie możemy przekazać ten bloczek?
Kogo mogę zabić? Kto był podejrzany?
A...
Bloody?
Tak, Blady.
Zabij Bladiego.
Nie, ja nie byłem podejrzany.
Ale dlaczego chcecie zabijać Bladiego?
Proszę mnie zabijać.
W sensie to nie można tak po prostu. Panie detektywie, ja, ja, ja potrzebuję tutaj normalnie.
Kontrolnie. Kontrolnie to było.
Ach, trudno. Kontrol... Dobrze, kontrolnie. Panie detektywie, proszę tutaj...
Ja nie pozwolę!
Dzięki! Ej, halo! Halo,
Ty
Halo, halo,
proszę mnie zostawić w spokoju.
mordowałeś go, mordowałeś go, mordowałeś go, czy nie?
proszę się uspokoić. Nicze,
Proszę się
W żaden
niczego tak,
przyznać.
sposób.
proszę, ja, ja obronię Ignacego własnym ciałem.
Kolego. No.
Byłeś moim kumplem.
Proszę, zostaw go.
Byłeś moim kumplem.
Zostaw go, nie wolno go dotykać.
Kto mu dał prawo mnie osądzać?
Mandzio, proszę nie wchodzić w sprawę detektywa, albo też poniesiesz konsekwencje tego.
Dobrze, to poniosę konsekwencje. Ja ręczę za Ignacego swoim życiem.
Nie boję się. Nie boję się ciebie.
Po, panie, panie kolego Ignacy, proszę ze mną na przesłuchanie.
Ja ręczę Ignacy, za Ignacego swoim życiem.
Proszę, proszę. Proszę, że bez świad-, bez świadków.
Proszę bardzo, mogę wejść wszystko sprawdzić.
Bez świadków.
Ale jak Ignacy wchodzi, to i ja wchodzę.
Dobrze, co, co? Tym łołem, ciężką
Kim kopał pan diaksy?
Witam, przyszedłem
pracą.
Ale, ale z kim, z kim, z kim?
potwierdzić wers wersję Ignacego.
Proszę pana!
Mama wziął granat! Halo! Zdrajcą głupi!
<laughs> To granat dymny jest, spokojnie!
Ej,
Taki it's a
Nie rób mi tak.
chłopaki!
prank!
Ja ci ufałem.
It's a prank! It's a prank!
Bez nerwów. Ufałem ci, ufałem ci.
Spokojnie, to jest prank, to jest social eksperyment tylko.
<laughs> Social eksperyment.
Ufałem ci, Mandzio. Ej, słuchajcie, zdrajca ma dosłownie jeszcze dwadzieścia cztery sekundy na przeżycie, czy...
No tak.
O Jezu, zabiłem cię.
Muszę, muszę, muszę przyznać, że ten, że ten zdrajca jest troszeczkę
Aha.
Mhm.
słaby. Nie jest zbyt dobry, nie jest zbyt dobry.
Troszeczkę jest słaby, zdecydowanie.
Kupson, czy to jesteś ty?
Ej, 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 Kupson!
Nie.
Kupson.
A, wiesz co, ale właśnie mi się wydaje, że to jesteś ty.
<laughs>
Tak chodzisz tutaj cicho, to tamto.
Dobrze, chodź, czułek, idziemy
Alien, masz osiem sekund, siedem.
Dobra, dobra.
sobie, uciekamy od nich, uciekamy od nich w te ostatnie sekundy. Gdzieś jest bomba na sto procent.
Okej.
Ała, ała, kto we mnie strzela? No alien, naprawdę ty! Come on, byłeś
O Boże.
Ej,
tak beznadziejny.
Panie Ignacy, jest pan napisany na listę podejrzanych terrorystów.
gdzie kto jest tutaj? Halo.
A powiedz...
Nieprawda, jestem niewinnym terrorystą, jak zawsze.
Ale, ale groźby, groźby, że się kogoś zabije, panie Ignacy, to nie są rzeczy na porządku dziennym. Tak się nie robi.
Nie wiem, kto cię wybrał na detektywa, ale jak ja przyjmował mnie mój mujahedin do, do terrorystów, to było, było jeszcze lepsze czasy wtedy. Za moich czasów się zabijało każdego.
Pana, witam.
Idę, idę do dwóch wież, przypominają mi szczęśliwe czasy.
Ktoś tu chyba przyjacielskiego granata rzucił.
No co za ga gałgan w ogóle.
To były czasy, nie? A nie to, co dzisiaj jakiś ISIS.
A jest ktoś na, na wieży?
Wszyscy są i wszyscy się, każdy się każdego boi.
Jest jakiś przyjaciel na wieży?
Ała!
Kto strzela na... U...
Ja strzelałem do ciebie.
Właśnie ktoś we mnie strzelił.
Oczywiście, że ja do ciebie strzelałem.
A, dobrze, Ignacy. Dobrze, Ignacy,
Mandzio, kto do ciebie strzela?
Ty!
to jest spoko. Chyba Ignacy, wiesz?
Kolega... Kolega Ignacy.
I to ci, to, tobie to pasuje, tak?
Ale nie mam nic przeciwko, żeby Ignacy do mnie strzelił. Ignacy jest po prostu czasem agresywny, ja to akceptuję. Wiesz, to jest taka sytuacja, kiedy jesteś w związku i cię bije partner.
Ej.
Co nie, niby to nie jest spoko, ale to akceptujesz, bo nie masz wyboru.
Ale jednak go kochasz, ale jednak go
Dokładnie tak,
Ale jednak go
kochasz.
dokładnie tak.
kochasz.
Chciałbym cię mianować asystentem detektywa. To jest odpowiedzialna,
Czuję się zaszczycony.
Granat, granat z góry poleciał, granat z góry.
odpowiedzialna rola.
Alien rzucił granat!
No co?
A więc bądź moim, bądź moim
Ja byłem na drabince.
No nie, i się...
Halo, halo, halo.
Nie, nie.
Watsonem i chodźmy rozwiązać tę
Alien.
Halo, halo,
sprawę.
Czyli
halo, halo.
Kontrolnie
wy, idziemy,
Nie.
zróbmy to.
idziemy ich wyczyścić, tak?
Byłem na drabince.
Tak jest!
O, żyje.
Hmm.
Dobrze, idziemy ich wyczyścić. Oho, okej.
Nie był.
Oj!
Okej. O, udało mi się!
Dobra, dobra robota!
Czy dostanę awans?
Oczywiście!
Kogo
<laughs>
Rzucili ten granat i mnie spalili do dwóch H P.
zabiłeś?